Cześć wszystkim, z tej strony Anwarkon i witam Was w moim najnowszym materiale. Dziś będzie dość nietypowo jak na mój kanał, bo będzie to bardziej przegląd niż unboxing. Ale zacznijmy od początku. Niedawno na facebookowej grupie Bakugan, jak będzie w westroi sekcja Bakugan, ktoś dał znać, że znalazł coś ciekawego. Tym znaleziskiem okazał się być, uwaga, coś a la magazyn Bakugan. Szczerze nie sądziłam, że doczekamy się powrotu czegoś takiego. Tu też pozwolę sobie na małe wspomnienie z przeszłości. Pewnie część z Was pamięta, jak w czasach świetności klasycznej serii Bakugan również istniał magazyn poświęcony właśnie Bakuganom. Jego debiut nastąpił 3 listopada 2009 roku, a był tworzony przez wydawnictwo Media Service Zawada. Zbierałam go niemal od samego początku. Brałam też udział w konkursach, jakie były w nim organizowane i nawet udało mi się wygrać kilka ciekawych zestawów. Jeśli kojarzycie ogromny rysunek Fusion Dragonoida lub realistycznie wykonany Gauntlet, to wiedzcie, że to byłam ja. To były naprawdę świetne czasy, do których wciąż wracam we wspomnieniach. Może i czasem były tam głupoty i dziwne ciekawostki, a komiksy były czasem bez sensu, bo za szybko zmieniały się sezonami, plus na siłę starali się właśnie odwzorować to samo, co było w serialu. Ale naprawdę miło wspominam tamten magazyn i do dnia dzisiejszego posiadam wszystkie wydania, a nawet część bardziej sensownych gratisów z czystego sentymentu. Proszę bardzo, magazyn Bakugan wrócił, choć już w odświeżonej wersji oczywiście, dotyczącej rebootu, a pierwszy numer właśnie zawitał do kiosku. I proszę bardzo, oto właśnie on. Magazyn oraz gratis, który jest dołączany do tego numeru. Po ciężkich bojach udało mi się go trafić. Trochę musiałam zapolować, ponieważ nie chciałam kupić powtórki Bakugana, bo jak widzicie dodatek do pierwszego numeru stanowi nowiuteńka figurka Bakugana typu Core z pierwszego sezonu Battle Planet. Nie wiem do końca, jak wiele rodzajów Bakuganów jest dostępne w ogóle, ale trochę tego jest, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Poza tym ten magazyn kosztuje 19,99, więc sam Bakugan wypada bardzo tanio. Mniej więcej za tyle można było je kupić w Biedrze jakiś czas temu. A tu jak widzicie, ja wybrałam sobie tego oto Aurelius Centaura. Co prawda polowałam na wersję Darkusową, ale nie udało mi się jej znaleźć, więc cóż, wybrałam po prostu wersję Aurelius. Zwykle nie kupuję Bakuganów z innych domen, ale zdarzają się wyjątki i ta sytuacja jest właśnie takim wyjątkiem. Nie narzekam. Nie będę jednak teraz robić unboxingu tego setu, bo to nie jest temat na dzisiejszy film, ale jeśli chcielibyście zobaczyć unboxing tej oto figurki na moim kanale, to oczywiście piszcie w komentarzach. Możliwe, że będę jeszcze szukać innych figurek, które są dołączane do magazynu. Fajnie jakbym trafiła na Pyrus Syndiusa w wersji Core, bo tego Bakugana jeszcze nie posiadam w swoich zbiorach. Na diamenty nie liczę, ale nie obraziłabym się, jeśli takowe by były. Na razie jednak tą figurkę odłożę na bok, bo ona, mówię, nie jest tematem dzisiejszego odcinka. Dzisiejszym tematem jest ten oto magazyn. Postanowiłam zrobić krótki przegląd jego zawartości, tak z czystej ciekawości. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym zachęcić Was do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeśli podoba Wam się to, co robię, a także zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości. A teraz spójrzmy, co ów nowy magazyn oferuje. Na początek okładka. W lewym górnym rogu mamy coś na kształt Loga całego magazynu. Jest to piątka, co już trochę poddaje wątpliwość to, czym ten cały magazyn jest. Czy jest to magazyn Bakugan, czy magazyn tematyczny, gdzie pierwszy numer poświęcono po prostu Bakuganom? Tego jeszcze nie wiadomo. W każdym razie mamy tu ogólny przegląd zawartości całej gazetki, czyli dwa plakaty XXL, wskazówki dotyczące samych gry oraz tutorial, opisy bohaterów, czarnych charakterów, a także wszystko o samych Bakuganach. Na okładce wykorzystano też arty kilku postaci, m.in. Dana, Wintona, Magnusa, Dragonoida, Shuna oraz Bentona. Wszyscy są tutaj oczywiście podpisani. W prawym dolnym rogu jest jakaś nawet reklama Monster Trucków oraz jak wytresować smoka, co dla mnie jest dość dziwne, ale no mniejsza o to. Ogólnie okładka prezentuje się interesująco, jest w miarę sensownie rozplanowana, a i kolorystyka jest całkiem miła dla oka. Ponadto w lewym dolnym rogu widać też logo samego wydawnictwa i tym razem jest to Blue Ocean. To dla mnie pewne zaskoczenie. Nie żebym oczekiwała, że Media Service Zawada ponownie podejmie się tworzenia magazynu Bakugan, ale to po prostu dziwne widzieć w tym miejscu kogoś innego. Z tego, co zdążyłam się dowiedzieć, wydawnictwo Blue Ocean oficjalnie weszło na polski rynek w 2018 roku, a wcześniej istniało tu dzięki partnerom. Swoją siedzibę mają we Wrocławiu, co też jest zaskoczeniem, bo większość wybiera Warszawę. Generalnie w ich portfolio znajdują się m.in. magazyny poświęcone Lego, w tym Lego Ninjago. Tymczasem to, co wita nas po otworzeniu magazynu, to olbrzymia reklama po lewej stronie magazynu i jest to właściwie autoreklama, ponieważ jest to reklama magazynu Lego Ninjago Legacy. Po drugiej stronie tymczasem mamy lekkie wprowadzenie. U góry mamy najpierw oczywiście wspomnienie o dodatku do magazynu, czyli oryginalnej figurce Bakugan oraz jak ją otworzyć na bakurdzeniu. Poniżej jest także spis treści. Mamy tu wprowadzenie, witaj w świecie Bakuganów, która podzielona została na dwie części. Jedna zawiera wszystko o bohaterach, a druga o czarnych charakterach. Dalej jest rubryka poświęcona domenom, które tutaj tłumaczą na frakcje z jakiegoś powodu. Dalej plakaty XXL, reklama numer 1, reklama numer 2, poradnik jak rzucać Bakuganem, trening, triki i na końcu ostatnia, trzecia reklama. Zaskakująco dużo tu reklam, co sprawia, że coraz bardziej się zastanawiam, czy to magazyn tematyczny, czy jednak stricte Bakugan. Cóż, pożyjemy, zobaczymy. Dalej, po prawej stronie mamy coś na kształt kolejnego spisu treści. Nie wiem po co, ale chyba chcieli zapełnić stronę. Tymczasem u góry jeszcze jest wspomnienie o tym całym plakacie, któremu przyjrzę się tutaj od razu, ponieważ wyjęłam go wcześniej, ponieważ znajdował się wewnątrz magazynu, a plakat jest naprawdę olbrzymi, więc prawdopodobnie w całości Wam go tutaj nie będę w stanie pokazać w kadrze. A więc tak, jak go tutaj rozłożę, to po jednej stronie mamy coś na kształt takiej heksagonalnej planszy, można powiedzieć. Nawet dobrze tutaj widać właśnie. Jest heksagonalna plansza, przypomina trochę maty do gry Bakugan, a z boku po drugiej stronie Mamy plan gry z bardzo szybko omówionymi zasadami. Jeśli chcecie poznać pełne podstawowe zasady, to mam od tego filmik na kanale. Nad zaawansowanymi jeszcze nie rozpoczęłam prac, jeżeli ktoś by chciał zapytać o nie. Jeżeli odwrócimy tą kartkę tutaj, którą mamy, to poniżej jest rozpiska z figurkami zarówno Core i Ultra. Nie jest to oczywiście pełna lista, ale na pewno jedna z nowszych. Podoba mi się to, że jest tutaj wyjaśnione, czym są te kropki przy różnych bakuganach w różnych kolorystykach. Tymczasem to, co znajduje się po drugiej stronie, to ogromny plakat promocyjny. Spróbuję go jakoś tutaj Wam pokazać, chociaż nie liczę, że to się uda, bo plakat jest naprawdę olbrzymi. Natomiast proszę bardzo, on mniej więcej się tutaj tak prezentuje. On jest naprawdę wielki. Spróbuję go po prostu w ten sposób przesunąć. Nie wiem, on ma wymiar chyba kartki A1, może A2, nie jestem pewna, ale jest naprawdę olbrzymi. Nie jestem w stanie Wam pokazać w całości w kadrze, bo to jest po prostu niewykonalne. Generalnie jednak jest to plakat promocyjny pierwszego sezonu Bakugan, czyli Battle Planet. Jest to jeden z ładniejszych artworków promocyjnych, jakie powstały. Choć aktualnie moim faworytem jest wersja z drugiego sezonu Armored Alliance. Mimo wszystko i tak fajnie, że dali coś takiego tutaj, bo naprawdę robi to wrażenie. Natomiast jeżeli chodzi o sam plakat, no oprócz tego, że mi się podoba, to właściwie byłoby już tyle. Złożę go więc po prostu, odłożę na bok i wrócimy zaraz do magazynu, który mam tutaj pod spodem. Przejdę więc na kolejną stronę tego magazynu. Mamy tutaj wprowadzenie do świata Bakuganów. Krótkie wprowadzenie, jak to się wszystko zaczęło, wyjaśnienie tej całej wielkiej kolizji, a także są tutaj wymienieni wszyscy główni bohaterowie. Tu jedna rzecz, która mnie dziwi, to brak właściwych tłumaczeń. Zamiast na przykład ekstra ekipy mamy tutaj oryginalną nazwę The Awesome Ones, a zamiast Pioruna tymczasem mamy oryginalne imię Lightning. Brakuje mi tu trochę spójności z oficjalnym tłumaczeniem anime w naszym kraju. Nie jest to coś bardzo złego, aczkolwiek powinno się bardziej do tego przykładać, szczególnie w magazynie kierowanym do dzieci. Niektórych ciekawostek nie znałam i nie wiem, na ile one są tutaj zgodnie z prawdą, a na ile zostały one wymyślone przez autorów gazetki. Na przykład to, że Lia miała jakieś do czynienia z hejterami, że była przez nich szykanowana i dlatego teraz, cytuję, wszystkich żartownisiów sprowadza od razu na ziemię. Albo inna dziwna informacja dotyczy chociażby Shuna i tego, że jest wnukiem bogatego dziadka. Zupełnie jakby pomieszano tutaj trochę klasyk z nową serią, bo to przecież ojciec Shuna w Battle Planet kieruje bardzo wpływową firmą Kazami International. Tak więc jest tutaj trochę dziwnych niespójności, ale generalnie nie jest w sumie najgorzej tak naprawdę. Tymczasem kolejna strona to kolejna dawka informacji, tym razem o czarnych charakterach w serii. Spośród wszystkich zaprezentowanych tutaj postaci dziwi jednak obecność Bentona Duska, ponieważ kto jak kto, ale on nie był czarnym charakterem, a przynajmniej nieświadomie był. Reszta się właściwie zgadza. Co ciekawe, jest tutaj także wstawka z informacją o obecności serii na Netflixie a także emisji odcinków na Cartoon Network. To, co mi się na pewno podoba na tych stronach, to fajna kolorystyka, która idealnie współgra z postaciami, które tutaj są pokazane. Natomiast kolejna strona to już czas na bakugany, które mamy w serii. I na początek rozbudowane opisy dla Pyrusa, Aquosa i Ventusa wraz z Drago, Hydrusem oraz Troxa. Fajnie, że oprócz artów z bakuganami zostały tutaj dodane modele 3D samych figurek Ultra, a także nawet statystyki dla każdego z nich. Cieszy też to, że są one poprawne i niepomylone względem form core. Nawet pomyślono też, żeby w prawym górnym rogu wyjaśnić, czym jest B-Power i punkty ataku, bądź jak to woli obrażeń. Chociaż tu w magazynie przetłumaczyli je na punkty zniszczenia. Akurat też ich opis oparto o rozgrywkę podstawową, a nie zaawansowaną, co jest w sumie trochę dziwne, ale poniekąd zrozumiałe, no bo to jest podstawowa wersja gry, z którą mamy do czynienia w naszym kraju przecież. Natomiast kolejna strona kryje pozostałe trzy domeny, czyli Chaos, Darkus i Aurelius wraz z Pegatrix, Niliusem oraz Pyrawianem. Najbardziej chyba podoba mi się opis dla Niliusa. Natomiast bawi mnie to, że z Pegatrix zrobiono samca, a przecież Pegatrix to samica, bo nawet piszą, Pegatrix jest naprawdę wyjątkowy. Wyjątkowy? Raczej chyba wyjątkowa. Natomiast same opisy poza jakimiś drobnymi wpadkami są naprawdę dobrze zrobione. To jest dość pozytywna rzecz, jeżeli chodzi o ten magazyn. Natomiast dalej mamy jedną z trzech reklam obecnych w magazynie. Pierwsza dotyczy serii Jak wytresować smoka, ale cóż, po prostu to pominę. Natomiast kolejne dwie strony to kolejna reklama, lecz tym razem Monster Trucków. Trochę ciekawostek, produkty, informacje o prawdziwych pokazach i inne. Ta akurat przynajmniej łączy się z Bakuganami, bo te Monster Trucki także produkuje Spin Master. Poza tym istnieje specjalny bakuganowy Monster Truck Dragonoid, zarówno jako zabawka, jak i prawdziwy pojazd, więc w zasadzie ta reklama może jeszcze jakoś się broni. Choć skoro już ją dali, to czemu nie wrzucić by Monster Trucka z Dragonoidem dla kontekstu? No ale mniejsza. Następnie wracamy do normalnej zawartości gazetki. I tu ponownie coś, co mnie bardzo zaskoczyło, ponieważ jest to tutorial o poprawnym toczeniu Bakuganów, a także o trickshotach. Autorem jest oczywiście Bakumaster Jet Kuso. Jest tutaj także krótka notka informacyjna o jego wieku, miejscu zamieszkania i innych rzeczach związanych z Bakuganami. To jest zabawne, bo okazuje się, że Jet Kuso jest w moim wieku właściwie. Tego akurat nie wiedziałam i w sumie tak dziwnie jakoś, ale z drugiej strony fajnie. Generalnie jednak instrukcja, która została zrobiona na podstawie jednego z jego filmów, jest tutaj zrobiona przejrzyście i może stanowić naprawdę dobrą bazę do nauki dla młodszej części fanów. Wszystko uzupełnione jest screenami z samego filmu dla ilustracji. Naprawdę ciekawi mnie tylko to, czy rzeczywiście pytali go o użyczenie materiału, czy też nie. Na kolejnych dwóch stronach temat jest natomiast kontynuowany. Tutaj jednak mamy już trickshoty, choć moim zdaniem to nie do końca jest tutaj adekwatne, bo to bardziej rzuty treningowe i tak naprawdę to, co zawierała poprzednia strona, była prawdziwymi trikami, ponieważ w większości ich użycie w czasie na przykład oficjalnych gier turniejowych nie jest dozwolone.
Szczególnie tutaj jest ten trik z całą tą rampą. Nie można robić czegoś takiego na oficjalnych rozgrywkach, żeby toczyć Bakugana z ręki. To jest raczej typowy trickshot. Pstryknięcie można potraktować jako normalny rzut. Ta cała szklana kula także nie jest do końca oficjalnym rzutem, jest to raczej też trickshot. Ten strzał z obrotem jest normalnym rzutem, takim najbardziej w sumie popularnym. Rotacja wsteczna też raczej trickshot, więc to jest tak pomieszane trochę, jeżeli chodzi tutaj o te techniki. Tutaj na tej stronie to już są typowe treningowe, że tak powiem, rzuty i nie nazwałabym tego trikami z całą pewnością. Zresztą wskazówki dotyczące trenowania rzutów Bakuganem zrobił też inny Bakumaster, ale nie będę tutaj teraz o tym wspominać. To, co jest ważne, to po prostu opisane na tych czterech stronach techniki rzutu, jak i ćwiczenia treningowe są na pewno pomocne. No i tak dochodzimy do ostatniej strony, która ponownie jest reklamą. Tym razem fingerboardingu. Magazyn się tutaj właściwie kończy. W pewnym sensie czuję jakiś niedosyt. Całość jest fajnie zbudowana, ale jeszcze tu czegoś brakuje. Może komiksu? Komiks w starych gazetach wcale nie był taki zły. Kwestia tylko teraz, jak go zrobią, bo to logiczne, że nie ma sensu do końca przekładać tego, co jest znane w anime, w nowej formie komiksowej. Lepiej wykorzystać kadry z serialu i dołożyć jakąś mini fabułę. Może jest to bardziej wymagające zadanie, ale chyba korzystniejsze niż powielanie błędów z przeszłości, bo zanim całą historię z magazynu w komiksie opowiedzą, to już będzie kolejny sezon, więc to trochę bez sensu. No ale dobra, to by było w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o całą gazetkę poświęconą Bakugan bądź magazyn tematyczny. Naprawdę nie wiem, jak zwać ten twór. Brak tutaj jakiejkolwiek zapowiedzi, tak jak to ma miejsce zazwyczaj. Może to celowe, bo nie wiedzą, jak się magazyn sprzeda i czy jest sens kontynuować projekt. Tak tylko zgaduję. Mam nadzieję, że nie porzucą tego po jednym numerze i będą robić kolejne wydania, bo mimo wszystko coś takiego by się przydało, choćby jako dodatkowa forma reklamy dla serii. Podsumowując, ogólnie feeling całego magazynu jest naprawdę dobry. Czytając go, miałam czasem wrażenie, jakbym przeniosła się w czasie do roku 2010 i czytała stary, dobry magazyn Bakugan. Stylistyka całości jest zbliżona do tego, co było kiedyś. W tekstach jest kilka literówek, ale wiadomo, to może się zdarzyć. Plus z jakiegoś powodu nie używają oficjalnych tłumaczeń, jak na przykład imię psa pioruna, nazwa drużyny, jaką jest ekstra ekipa, czy tłumaczenie frakcji zamiast domeny. Są to rzeczy, które trzeba dopracować, by były spójne, ale generalnie jest nieźle. To, co mnie zaskoczyło w całym magazynie, to obecność porad od Jet Kuso. Opisy były niezłe, porady fajnie przetłumaczone. Sama nie podejmowałam się tworzenia podobnego filmu, bo uważam, że Jet wykonał tutaj świetną robotę przy swoim. A teraz dzięki magazynowi może trafić dalej do tych, którzy nie rozumieją angielskiego. Ciekawi mnie tylko, czy pytali go o to, czy mogą użyć jego filmu do tej gazetki, czy nie. Natomiast to, co mnie lekko zirytowało w gazetce, to reklamy. I nie mówię tu o autoreklamie na początku i końcu magazynu, które promują inne magazyny wydawnictwa i są w miejscach typowych i logicznych.
dla występowania reklam. Chodzi mi tu o reklamę jak wytresować smoka, monster trucków czy fingerboarding. Możliwe, że to tylko tak na początek i w przyszłości, o ile ten magazyn będzie kontynuowany, już tyle tego nie będzie, ale nie jest to coś fajnego mimo wszystko. Ewentualnie to ja już mam po prostu dość wszystkich reklam dookoła, bo chwilowo mamy spory nadmiar w każdym możliwym zakątku. Dosłownie, gdzie nie spojrzeć, to tam reklama. I nie żebym miała coś przeciwko samym reklamom, ale trzeba znać umiar. No i trzeba mieć dobry smak do reklam. Chociaż te monster trucki jeszcze rozumiem, bo także jest produkt Spin Master, więc łączy się to jakoś z Bakuganami. I to nawet dosłownie, bo przecież istnieje Monster Truck Dragonoida, który bierze udział w zawodach Monster Trucku. Ponadto ma swoją wersję zabawkową i występuje w trzech wersjach kolorystycznych, to znaczy klasyczny Pyrus Dragonoid, Aurelius Dragonoid oraz lodowy Dragonoid. Oczywiście do nas te Monster Trucki jeszcze nie trafiły i nie wiadomo, czy trafią, a jeżeli już, to kiedy. Ja może nie zbieram Monster Trucków, ale takiego Dragonoida chętnie bym powitała w mojej kolekcji. No a jak Wam się podoba ten magazyn? Kupiliście go już? Pochwalcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Z mojej strony to by było już wszystko. Jeszcze raz, jeśli Wam się podobało, to zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, a także zachęcam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, szczególnie osoby, które jeszcze się na to nie zdecydowały, bo przecież im nas więcej tu na tym kanale, to weselej, prawda? Mam nadzieję, że usłyszymy się w moich kolejnych materiałach unboxingowych, zarówno z Battle Planet, Armored Alliance czy klasyków. Tak więc ja już się będę powoli żegnać i do zobaczenia!